Cześć Wam. Dziś inny film niż zawsze, ponieważ zbliża się 1 września. Jest to rocznica wojny, więc chciałem Wam coś pokazać na ten temat, bo być może nigdy tu nie będziecie, a ja jestem akurat tutaj i chciałem Wam opowiedzieć o wojnie, o obronie, o bitwie 1 września, która odbyła się w Mokrej, miejscowość Mokra. Była tutaj obrona naszych wojsk przeciwko wojskom niemieckim. Historie mówią różnie, zresztą w internecie jest tego dużo, jeżeli kogoś to interesuje, to sobie tam zerknie i przeczyta. Ja Wam pokażę miejsce. Ja, ponieważ rozmawiałem z osobą, która już niestety nie żyje, kilka lat temu umarł ten pan. Ja z nim osobiście rozmawiałem i mówił, że pamiętał to dokładnie, jak to było. Był dzieckiem w momencie, kiedy ta wojna się rozpoczęła. I no, mam sentyment do tego, co mówił, bo to nie zawsze się spotyka takich ludzi, którzy opowiadają, jak on wtedy opowiadał, no to powiem Wam szczerze, że ciary przechodziły. Pokrótce Wam opowiem, że jestem w miejscu dokładnie tu, o, zaraz Wam najadę może. To jest stary kościół. I historia mówi, że nasze wojska tutaj się zebrały, były i zaczęły bronić, a Niemcy szły od tej strony, teraz najadę, od tej strony. Szły sobie niemieckie, ja tak opowiadam, nie jestem historykiem, także wybaczcie, ale szły z tamtej strony, tutaj zebrali się nasi żołnierze, było ich kilku, później dołączyło do nich inni, tam ułani i tak dalej, i tak dalej. Nawet kilometr stąd jest przejazd kolejowy, tory dokładnie kolejowe i też uczestniczył w tej wojnie pociąg, na którym były zamontowane działa, ale dokładnie ten pan mi powiedział, że w tym miejscu, gdzie dokładnie tu stoję, o plus minus orientacyjnie, za tym kościołem właśnie starym, był syn z ojcem, okopali się i oni jako pierwsi, będę tak niżej troszkę telefon trzymał ze względu na to, że ludzie już tutaj przyjeżdżają. Co prawda jest dzisiaj 30 września, 30 sierpnia i tak naprawdę jutro się rozpoczną te uroczystości, jutro, a główne będą pierwszego.
I dokończę. I ten syn z ojcem po prostu się okopali tutaj i oni stworzyli tą barierę, która powstrzymała tych pierwsze te zwiady niemieckie. I po prostu Niemcy byli zszokowani tym, że nie wiedzieli, że ich jest dwóch, ale taką mieli siłę ognia, że po prostu czekali Niemcy, byli zatrzymani i czekali na kolejne swoje posiłki, które dotrą. Niedaleko stąd była granica niemiecko-polska, Krzepice, Starokrzepice dokładnie. Tam była granica i oni stamtąd szli po prostu, nie? Niemcy. Także tych dwóch ludzi zatrzymało te pierwszych żołnierzy niemieckich, tak? Jakaś tam grupa zwiadowcza była i ich zatrzymano. Opowiadał też, że ja wam zbliżę ten pomnik może, bo tam coraz więcej ludzi się zbliża i nie będę tam przychodził, po prostu nie chcę, im też oddawają jakiś tam honor, prawda? Pamięć poległym tutaj w tej wojnie. I o czym to ja mówiłem? A mówiłem o tym, że właśnie te Niemcy, ci żołnierze niemieccy byli zszokowani tym, że myśleli, że dużo jest tu wojsk polskich i zatrzymali się, czekali na swoje posiłki, a tak naprawdę było dwóch ludzi, syn z ojcem. Według tego opowiadania tego pana. Ten pan też opowiadał, że tu niedaleko jest leśniczówka, tam jak gdyby w głąb za tym była, za tym pomnikiem jeszcze dalej. I on widział na własne oczy, jak ta leśniczówka paliła się, stamtąd wybiegały płonące konie niestety. No przeżycie, jak opowiadał, no to łzy mu się kręciły w oczach. Ja wcale się nie dziwię, mnie też dreszcze przeszły po skórze i powiem wam, że nikomu nie życzę tego, co on opowiadał. Ja wojny nie przeżyłem, bo jeszcze mnie nie było, ale z takich opowiadań jeszcze wam najadę tutaj na morze, na takie, o widzicie tą wysepkę taką, o tutaj na te drzewa i tu w tych dołach tak samo było atak później już naszych wojsk ułańskich. Ułanie dotarli do nas tutaj, znaczy do nas, dotarli do tego punktu i tu główna była ta obrona, żeby po prostu Niemcy nie szli w stronę torów, tak, żeby nie zajęli torów. Także tak dzisiaj troszkę inaczej, ale być może kogoś to ciekawi. Być może ktoś się interesuje takimi rzeczami. W każdym bądź razie chodzę po miejscu, gdzie była straszna, bo naprawdę wojna.
No i cóż, szkoda, szkoda tego wszystkiego. Także mam nadzieję, że nie dożyjemy czasów, gdy no nie będzie takich rzeczy, prawda? No bo życzę tego i sobie, i wam szczególnie, bo różne, różne się dzieją rzeczy na świecie i nie jest to zbyt fajne. Nawet tak głupio mówiąc fajne, wiemy, o co chodzi. I tyle. Jeżeli będziecie w pobliżu, warto wjechać, zobaczyć ten pomnik. Tam są tablice udokumentujące zdjęcia. Niedaleko stąd jest muzeum, w którym są stroje, ubrania, zdjęcia, broń. Tutaj gdzie ta kukurydza jest, ileś lat temu, nie pamiętam, 4-5 lat temu była, jak to się nazywa? Cholewka wyleciało mi z głowy. Rekonstrukcja tych zdarzeń. Były tu wozy bojowe, były konie, samoloty, była taka typowa, krótka rekonstrukcja, gdzieś koło godziny, może troszkę więcej trwało, byłem na tym. I powiem wam, same te samoloty już robiły nisko latające wrażenie, takie nie, że wow, wow, tylko taki lęk, kurczę, no bo no wiadomo, czasy się zmieniły i ta broń rażenia jest całkowicie inna niż przedtem, ale pomimo tego ja nie wyobrażam sobie, co czuli, może nie tak, nie chciałem tego tak ująć, jaką mieli odwagę ci ludzie w naporze tego ognia, tych dźwięków, tych wystrzałów, że nie wycofali się i bronili. To naprawdę była odwaga. I tyle. Także jak będziecie tutaj przejeżdżać, warto wjechać i zobaczyć sobie. A dla zainteresowanych jeszcze tą historią i tą bitwą tutaj z okolicy właśnie Mokrej, zapraszam do internetu po więcej informacji. Ja to, co mogłem, wam opowiedziałem. Mam nadzieję, że ktoś się tym zainteresuje. Dajcie znać, czy was to interesowało, czy raczej nie. Ja chciałem się po prostu podzielić tą informacją, którą wiedziałem. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, hej.